Witam wszystkich w nowym filmie. Mamy niedzielę, więc jedziemy na giełdę. Przygotowałem sobie lampkę, latarkę UV. Zobaczymy, czy znajdziemy coś sensownego. W sumie pierwszy raz pomyślałem o tym, że można by było wykorzystać latarkę UV do poszukania szkła uranowego. Będziemy na miejscu, to się włączę. Dużo ludzi, dobry znak. Mam nadzieję, że znajdę tu jakieś szkło, które mógłbym sprawdzić tą latarką. W sumie jedno już się rzuciło w oczy, ale raczej wątpię, że to będzie uranowe. Szkła niestety okazały się, że są zwykłe. Tak jak mówiłem, no szkoda. Jestem ciekawy, jak z tymi rzeczami tutaj. Czy cokolwiek z tego jest oryginalne. Słabo, szczerze liczyłem na dużo większe stragany, dużo więcej rzeczy, ale no jak widać, oprócz śmieci, podróbek i chińskich wielkich dostaw nie ma tu dosłownie nic. Czyli znowu lipa. Kilka ciekawych rzeczy jest, ale szczerze wątpię, że trafi się coś. Jakaś perełka 7, 8, 7, 7, 8, 6. Czyli nic ciekawego. Straszna lipa. Szkoda gadać. Nic ciekawego, żadnego szkła nie znalazłem. Wracamy do domu. Znaczy do domu. Może jeszcze jakieś jedzonko po drodze. Już jesteśmy w aucie. Pasuje jechać. Może jakieś sushi na obiad?
Powierzchnia. Największa piaskownica we wszechświecie. Krążą o niej miliony legend, historii licznych i komicznych. I wiecie co?
Ładowanie terenu.
No to majówka za nami. Staram się wrócić do żywych. <laughs> No właśnie, <laughs> myślę, że więcej nie muszę nic mówić. Majówka za nami. To, co tutaj widzicie, to były moje plany majówkowe, które no nie do końca wypaliły.
Czyli w sumie dobrze mówiłem, że będę miał miesiąc pracy przy aucie. No ale tutaj wiecie, tu akurat mi się nie śpieszy. Ma być dobrze zrobione, bo coś czuję, że to auto dość długo ze mną zostanie. Póki jeszcze nie wyjechałem do pracy, myślę, że dobrym pomysłem będzie zajęcie się właśnie tym. Przeczyszczę, przemaluję, przykleję. Mam nadzieję, że farba wyschnie. No, ewentualnie wezmę tutaj, zakleję to jakąś taśmą, tak żeby mi nie napadało do środka, <laughs> jak będę jechał. Wyczyszczone, zmatowione. A teraz podkład. Tylko właśnie pytanie, czy coś z podkładu będę miał. Znalazłem coś takiego i chyba się sprawdzi. Zauważyłem, że ucieka mi powietrze z jednego koła. Nie fajnie. Tak jak myślałem, jeden bar zdecydowanie za mało, tylko właśnie pytanie, gdzie to powietrze ucieka. W sumie drugi raz już dopompowałem, myślałem, że jest to po prostu przeoczenie ciśnienia, ale no jednak nie. Jak już drugi raz mi tak spadło, to znaczy, że coś jest nie tak. Z ważniejszych spraw przyszła mi paczka, siłowniki do tylnej klapy. Te są w takim, no, troszeczkę złym stanie. Ten, jak i ten, no już wymagają wymiany. Nie wiem, kiedy by się mogło to wszystko zepsuć. Wolę to zrobić od razu. Koniec na dzisiaj. Ładnie wyszło. Mamy już godzinę 12:40. Pasuje się zbierać do roboty. Widzimy się jutro. Zimno, ponuro i do dupy. Ale robić trzeba. 9 stopni na polu. Nieprzyjemnie strasznie. Zmieszczę się? Zmieszczę. Przynajmniej tak myślę. Powinno wystarczyć. Powiem wam, że jak jechałem, to czuć już różnicę. Tak jak... A, się pięknie ta klapa otwiera. Nie było właśnie słychać tak jak wcześniej było założone samo to wygłuszenie. Dałem sobie tutaj matę, żeby mi nie nawaliło wody do środka. I chyba się sprawdziła. Wszędzie sucha, więc super. Dzisiaj bierzemy się za nadkola.
Nie wiem, chyba nie będę jakoś dużo tego wszystkiego ściągał. Powyrywam oczywiście te wszystkie gąbki. Zastanawiam się, co to tutaj jest. Wygląda, jakby to było zjedzone. Tylko przez co? I kiedy? Dobrze, że to wszystko przynajmniej bez problemu odchodzi. Mniej roboty, ale zastanawia mnie, co to jest tutaj. Konsystencja tak jakby wosk. Tylko w sumie po co wosk w aucie? Ewentualnie jak ktoś znicze woził w schowku. Ej, dobra, <laughs> bez jaj. Ja się tylko śmiałem, że to może być wosk. <laughs> Ja, to nie może być konserwacja. <laughs> Komuś się chyba, kurde, faktycznie znicze roztopiły. Minęła ponad godzina, więc śmiało mogę stwierdzić, że po ponad godzinie ciężkiego boju udało się doprowadzić to wszystko do takiego stanu. Jeśli chodzi o ten wosk, <laughs> okazał się jednak konserwacją. Faktycznie. Dotarło to dosłownie wszędzie i jest także tutaj po drugiej stronie, więc jest to po prostu niemożliwe, żeby to był wosk. Pierwsze skojarzenia były błędne, no ale przynajmniej wiem finalnie, co to jest. Koniec na dzisiaj. Udało się nagrać tylko kilka scen, ale zrobić się udało jeszcze więcej. Wziąłem wełnę mineralną. Nie wiem, czy dobrze robię. Auto teoretycznie powinno oddychać, ale nie pchałem jej dużo. Mamy tak, wełnę mineralną tam, wełnę mineralną tutaj i tutaj. Myślę, że wygłuszenie będzie fajnie działało. I tak, skoro mamy taką wełnę tutaj, to czemu by mielibyśmy nie mieć tutaj? Ej, wybaczcie za te <laughs> darcie się perliczek, ale chyba coś widzą na niebie i nie dają mi spokoju. Ale wracając do auta. Jeden dzień na jeden bok. Tu było trochę więcej roboty. Z tym zeszło mi, liczmy na spokojnie 2 dni, bo rozbierałem jeszcze podsufitkę. Czyli mamy tak, 2 dni na oklejenie całego tutaj spodu, dzień na zdjęcie podsufitki i wszystkich boczków, dzień na wyczyszczenie i oklejenie tego nadkola plus cały ten bok. I podejrzewam, że tutaj też spędzę cały dzień, znaczy cały dzień, zbieram się już do pracy, więc zobaczymy, jak to godzinowo wyjdzie. Chociaż nie wiem, czy mi się będzie chciało to wszystko przeliczać. Mam nadzieję, że wystarczy Wam, jak powiem, ile dni zajęło mi to wszystko tutaj.
Do odtłuszczenia, no właśnie, żeby zaoszczędzić jak najwięcej pieniędzy, bo sama w sobie mata jest dość droga. Polecam Wam zwykły rozcieńczalnik uniwersalny, rozpuszczalnik. Już zobaczymy, co my tu mamy. Rozcieńczalnik uniwersalny. Do trudno ścierających się elementów polecam zwykłe nitro. Nie warto chyba wydawać kasy na inne rzeczy. Powiem Wam, że po odtłuszczeniu uniwersalnym rozcieńczalnikiem siedzi to naprawdę mocno. Przestrzeń między matami dobrze jest wypełnić aluminiową taśmą. I jeśli chodzi o taką aluminiową taśmę, zakupiłem ostatnio na Allegro coś takiego, 50 metrów bieżących, 5 cm szerokości, 10 maja. Zacząłem 1 maja się z tym wszystkim bawić. Oczywiście licząc tutaj zdejmowanie podsufitki, boczków i tak dalej, ale jednak mamy 10 dni później. Jeśli chcecie się sami zabrać za to, polecam Wam dość dobrze uzbroić się w cierpliwość. Naprawdę. Jesteście w stanie wykorzystać 95% materiału, więc tutaj cena naprawdę nie jest aż tak duża, jeśli chodzi o przyszły komfort jazdy, więc tutaj jest to na plus po prostu. Ale czas, jaki poświęcicie na to, żeby zrobić wszystko idealnie, tak jak ja tutaj zrobiłem, no jest dość długi. Myślę, że jest już to dość dobrze wygłuszone. Tydzień pracy za mną, odkąd wrzuciłem ostatni film. <laughs> Nie wiem, postęp prac no jest dość słaby, ale jakość jest dość wysoka. Póki co zależy mi na tym, żeby skończyć auto, przygotować się do planów, które Chyba wejdą w życie na wakacje. Mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować, bo bardzo mi na tym zależy. Chciałbym gdzieś w końcu wyjechać na jakiś wypad, co prawda nie tygodniowy, ale dwu-, trzydniowy. Nie przedłużam. Pasuje zmontować ten film. Mamy już 8:30 wieczorem, jest sobota. Chciałbym, żeby chociaż kilka osób oglądnęło go w niedzielę do południa, do obiadu, do śniadania, jak kto woli. Myślę, że w miarę luźny wyszedł mi ten film. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę, zostawcie suba. Nie przedłużając, dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!